Nie mogę. <laughs>
To, to się nagrywa, cały czas się nagrywa.
Wiem, dobra, dobra, dobra. Dziś w Kole Przyjaciół Biblioteki gościmy panią profesor Katarzynę Grajczyk, uczącą e, języka polskiego w naszym liceum. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, spotykamy się dzisiaj, żeby e, omówić e, pani doświadczenia dotyczące czytelnictwa. Więc czy mogłaby pani na przykład e, odpowiedzieć na pytanie, e, kto czytał pani książki w dzieciństwie?
W dzieciństwie książki czytała mama, ale to w bardzo wczesnym dzieciństwie, bo ja zawsze byłam tą taką małą zbuntowaną, która się denerwowała, jak ktoś czytał książki, bo to było nie po mojemu. Więc chciałam czytać książki sama, dlatego też w wyniku tego jakoś szybko się sama nauczyłam czytać. Ale takie pierwsze wspomnienie jakby z czytanych książek to gdzieś tam mama. Chociaż i tak wolałam, jak to rodzice sami wymyślali swoje historie, niż czytali mi książki, no jakieś tam takie powiedzmy bardziej powieściowe opowiadania, bajki. Wolałam ich zmyślone historyjki.
A może ma pani jakąś taką ulubioną książkę, która pani zapadła w pamięć z tego okresu?
Na pewno były to wiersze Tuwima i Brzechwy i taka grupa, książka Najpiękniejsze baśnie świata i tam były baśnie Andersena. To chyba to tak najbardziej siedzi w głowie.
Yy, no to zakładam, że z pewnością teraz też pani lubi czytać książki, więc w takim razie...
No tak się jakoś złożyło. <laughs>
<laughs> No, yy, w takim razie mam do pani py- kolejne pytanie. Jak wygląda pani zbiór książek? Yy, jak wygląda pani taki kącik książkowy? Yy, chodzi mi też głównie o rodzaje książek, jakie, jakie w nim goszczą.
Książek mam bardzo dużo, różnorakich, od naukowych przez popularno-naukowe po wszelkiego rodzaju powieści, książki podróżnicze, masę słowników i tym podobnych, tym podobnych książek. Jeśli chodzi o jakieś gatunki powieściowe, to tutaj i literatura fantastyczna, fantasy, obyczajówki psychologiczne, właściwie wszystko, co wpadnie w ręce, to jest w moim zbiorze.
A yy, czy może pani opowiedzieć o jakimś swoim sposobie albo zwyczaju czytania książek? Ma pani jakiś rytuał może?
Kawka albo herbatka, kocyk, świeczuszka i najlepiej, żeby nikt mi wtedy nie przeszkadzał.
No to tak bardzo klasycznie, <laughs> mam podobnie.
Bardzo klasycznie, bardzo klasycznie i bardzo przyjemnie.
<laughs> Zgadzam się. Yy, czy może przydarzyła się pani kiedyś jakaś yy, przygoda z książką ciekawa?
Myślę, że jest kilka jakichś takich przygód, ale chyba taką, którą najbardziej zapamiętałam, to z czasów studenckich, kiedy To bardzo lubiłam czytać lektury na głos, w szczególności gdy byłam sama w mieszkaniu. I czytałam część czwartą Dziadów bardzo doniosłym głosem. I kiedy jest tam scena, w której duch z kantorka wypowiada słowa proszę po troje paciorek, ja to bardzo mocno zakrzyknęłam i w tym momencie w kuchni spadła mi szafka. W związku z czym y, ksiądz i Gustaw mieli swojego ducha w kantorku, ja najwyraźniej w szafce w kuchni.
<laughs> No, y, a czy w takim razie y, pamięta może Pani jakąś swoją pierwszą bibliotekę?
Pierwszą, w której się gdzieś pojawiłam, tak?
Mhm.
Była to biblioteka w mojej szkolnej podstawówce. I to był taki trochę rejon zakazany dla klas jeden trzy, bo tam raczej chodzili starsi, czyli cztery sześć.
Czyli znowu była Pani taką buntowniczką.
Nie chodzi o to, że byłam jakąś tam buntowniczką, ale bardzo lubiłam spędzać tam czas, a jako że pani bibliotekarka znała wcześniej mojego brata, to tam pozwoliła wchodzić, nawet, że tak powiem, w te rejony zakazane, czyli gdzie stały poważniejsze książki, a nie tylko te lektury klas jeden trzy, dzięki czemu mogłam jakby wypożyczać też książki dla starszych i to było wtedy dla mnie takie bardzo wartościowe i doświadczenie mocne, które pamiętam.
No ciekawe, niewiele dzieci ma takie jakieś zapędy. <laughs> No ale dobra.
Niewiele dzieci za swoją ulubioną książkę uznaje słownik wyrazów obcych i etymologię imion.
Mój brat miał podobne zamiłowania, więc w sumie to <laughs> nie wiem, polemizowałabym. Yy, ale aktualnie z jakiego źródła Pani pozyskuje książki?
E, najczęściej z wszelkiego rodzaju bibliotek. E, no chyba że jest jakaś książka, którą, nie wiem, zobaczyłam reklamę i widzę, że w bibliotece jej nie ma, bądź została wypożyczona, e, to wtedy szukam gdzieś tam w internecie, ale najczęściej to jednak są biblioteki. No chyba że też zależy mi na jakiejś książce, no to wtedy albo kupuję, albo szukam w antykwariacie.
Mhm. A y, są to też nadal różnego rodzaju książki, czy aktualnie ma Pani jakiś taki główny prąd takiego...
Nadal różnego rodzaju książki.
Mhm. Y, w takim razie, no może być to ciężkie pytanie z tego względu, ale kto jest Pani ulubionym autorem, jeżeli jest Pani w stanie wymienić takiego?
Znaczy trudno mi powiedzieć, kto jest, kto jest ulubionym autorem, ale z takich, powiedzmy, czasów licealnych, że tak to powiem, na pewno moją ulubioną autorką była wtedy Cornelia Funke, niemiecka autorka książek fantastycznych. To był taki moment, kiedy dość mocno zaczytywałam się w fantastykę i to była autorka, do której sięgałam bardzo często. Natomiast autor, do którego sięgam dzisiaj, trudno mi powiedzieć, bo jest to bardzo zróżnicowane.
Mhm. A y, tą autorkę dlaczego Pani tak bardzo ceni?
To chyba była po prostu pierwsza książka z kręgu literatury fantastycznej, którą przeczytałam, no pomijając Hobbita i opowieści z Narnii. Taka inna, po którą sięgnęłam, to właśnie tej autorki. Świat, który wykreowała w tych swoich książkach, to, że też pojawia się u niej bardzo dużo nawiązań do innych autorów, które z ciekawością zawsze wyszukiwałam. Chyba właśnie dlatego. No i język, którym się posługuję, no język to jest coś, na co bardzo zwracam uwagę, w związku z czym hmm, chyba właśnie dlatego.
A jakie książki poleciałaby, poleciłaby Pani współczesnej młodzieży?
Ja jestem wielką fanką Ani z Zielonego Wzgórza i całej serii Lucille i Maud Montgomery, więc to jest dla mnie wiecznie aktualne. Wymieniona już przeze mnie Cornelia Funke. Tam za tobą widzę Złodziejkę książek. I to też jest jedna, jedna z moich ulubionych książek, którą też zawsze polecam.
Bardzo dobra książka.
Tam na dole widzę z kolei Jeżycjadę Małgorzaty Musierowicz, również książki warte przeczytania. Tam z kolei widzę Schmidta, to też taki autor, do którego wydaje mi się, że zawsze warto, warto sięgnąć, bo każdy coś znajdzie tam dla siebie.
No, y, z ulgą mogę stwierdzić, że niektóre z tych książek nawet czytałam, więc nie jest źle. Y, a jeżeli miałaby Pani napisać własną książkę, to o czym by była?
O, o czym ona by nie była? <laughs> Pomysłów myślę, że zrodziłoby się tutaj, tutaj sporo. Kiedyś myślałam o napisaniu jakiejś książki właśnie w takiej konwencji fantastycznej. W tym momencie miałam inny pomysł, że byłoby miejsce, w którym spotkaliby się bohaterowie różnych książek i każdy prezentowałby swoje poglądy na temat innej książki, epoki, w której żył i poruszał różne tematy. Oczywiście wszystko w klimacie konwencji fantastycznej. Jakoś tak ta konwencja bardzo mi się podoba, jeśli chodzi o tworzenie opowiadań, książek czy wszelkiego rodzaju innych, innych opowieści. A jeśli nie to, to byłby to jakiś kryminał rozgrywający się w górach.
A y, w takim razie <clears throat> y, próbowała Pani napisać te książki, czy to jest sam taki pomysł?
To jest raczej pomysł, który nigdy nie zostanie zrealizowany.
Nie no, zawsze można próbować, no. Y, czy ma Pani jakieś przesłanie dla naszych odbiorców może? Może ma Pani coś, czego Pani nie powiedziała, chciałaby Pani jeszcze dopowiedzieć?
Czytajcie książki, bez względu na to, czy są to szkolne lektury, czy nie. Bo czytanie pobudza kreatywność, rozwija wyobraźnię. No i tak, kto czyta, ten żyje podwójnie.
Y, dziękuję bardzo za spotkanie i serdecznie pozdrawiam naszych widzów.
Ja również dziękuję.